Have fun, guys, your Darek.
Mecz grupowy Bartosz Kasprzyk, Bolesławiec kontra Jola Cicha, Lubin. No, Bartosz atakuje, a Jola? Jola przylobuje Bartosza. A, niestety. No i mamy piłkę meczową. Bartosz ogra zaraz Jolę. pięć trzy przewaga. Game, set, match. Bartosz. Jak patrzę na miny, to wydawałoby się, że Jola wygrała. Jola, jak premiera? Jak premiera?
Dobrze.
Turniej się podoba?
Nie najgorzej, jesteś rozstawiony w grupie, nie?
Bardzo. Nie, ale ja mało co nie przegrałem. To może ja powiem, że to jest cud, że ja wygrałem.
To jest cud. Jaki był wynik, Jolu?
sześć trzy.
Ale mogło być i, i trzy sześć.
sześć trzy. Bartosz, kto na rozprawce w grupie później?
Nie wiem, nie znam następnych przeciwników, ale, ale myślę, że najgorsze w tej grupie już jest za mną.
Okej. Jola, powodzenia, żeby już się cały czas tak śmiała jak teraz. <laughs>